Siemano, siemano. Gram teraz w Knife Hita. I jak widzicie, mam tą pałkę. Patrzcie, 25 stage. Score 357. No właśnie. Mam tą pałkę. I myliłem się, bo Apple Pie to słaby nóż. Najlepsze noże to candy. No i pałeczka ta. Zajawka. No to patrzcie. No widzicie, patrzcie, jak to dobrze się tutaj wbija. Jest bardzo chuda. Kuzyn mi właśnie ją polecił. No. Co to miało być? Lekkie lagi mam. Lekkie. I czemu jabłka nie zbiło? Dobra. Cheese i złote. Dobra. No, trochę się naprawdę zacina. Zapomniałem transmisję wyłączyć. No. Zaraz wyłączę. Dobra. Wyłączę tylko tą transmisję danych. No i Wi-Fi też muszę wyłączyć. Dobra. Teraz będzie już lepiej. Okej. Na razie... Nie no, to tylko dopiero czwarty level, no ale trudno. Tomato i jest złote jabłko, które z chęcią wezmę. Okej. Ósmy stage. Na pewno będzie 10. No chyba, że dziewiąty będzie śmiesznym levelem, ale nie jest. O! Wafl, nie mam go. Spróbuję go pokonać.
No myślę, że tutaj go teraz pokonam. No zobaczymy. Jeszcze dużo noży. Dużo noży tutaj potrzebuję. Och. Wiecie. Dobra. Zmieniłem miejsce. Dobra. Git. No nie wiem. Jezu. Jezu. Prawie się udało. No. Dobra. Lecimy dalej. No, może tam spróbuję takiego większego bossa zdobyć. Nowego może rera. Przynajmniej to. Jaki boss? Tomato. Najrzadszy. No nie, najczęstszy. Najczęstszy boss w grze. Okej. Tomato to ja już pokonałem milion razy. I ciągle mi się nabija. Dobra. O! Niefajny level. Ale się kręci to. Okej, dobra. No co to było? Trafiłem! Ja nie, no nie wierzę. Jeden nóż. Byłby boss. Okej. No spoko, naprawdę. No. No i znowu tomato. Bo co? I bo jaki inny boss tutaj się trafi? Okej. No, ósmy jest. Sushi.
Dobrze. Dobrze, dobra. O, i w ogóle... Co to? Ech, dobra. Niech będzie. Później może popróbujemy z challenge'ami. Więc cześć.